Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jeszcze zasmarkana, ale wymalowana, żeby trochę jakoś wyglądać, wiecie, dla Was, żeby Was nie przestraszyć. Zaczynam e, dzisiaj odcinek bardzo fajny, moim zdaniem, dlatego że ja takie odcinki lubię oglądać e, u youtuberek, które, e, których zdanie jakby cenię w pewnych e, dziedzinach, których zdanie jest potwierdzone jakby mm, testami, o, można, można tak powiedzieć. Testami na sobie. Chodzi mi o kosmetyki, moi drodzy. Dostaję od Was bardzo dużo komentarzy, bardzo dużo komplementów, że mam ładną cerę, nawet jak się nie umaluję, a często się nie maluję we vlogach, widzicie to doskonale, że jednak ta cera jest w bardzo dobrym stanie. Co robię, że ta cera jest taka, a nie inna? Słowo cera to jest słowo tego odcinka. <laughs> Czego używam, czy to jest coś specjalnego, czy to jest coś drogiego, czy to jest nie wiadomo co. Więc chcę rozwiać wszelkie wątpliwości. Chcę Wam dzisiaj przedstawić kosmetyki, które w tym roku były moimi ulubieńcami. Mam tutaj taką małą mm, tacuszkę z tymi kosmetykami. To tak naprawdę jest coś do makijażu, do pielęgnacji znaczna większość. Mamy też szczotkę do włosów, perfumy. E, także co, może nie przedłużam, a przedstawiam Wam moich ulubieńców roku dwa tysiące dwudziestego. Zapraszam. Może zaczniemy od y, kategorii, której mam najmniej tutaj przy sobie, czyli od perfum. Moi drodzy, ja, jak widzieliście kiedykolwiek u mnie na odcinkach, bo takie odcinki były, perfum mam no, dosyć dużo. Dosyć dużo jest w czym wybierać, natomiast w tym roku e, moimi ulubieńcami zdecydowanymi są tutaj dwie sztuki, które przyniosłam. I teraz podzielę to na wiosenny, letni, ciepły, e, taki świeży, kwiatowy zapach, którym jest Dolce Gabbana, o e, nazwie której nie wypowiem. Imperatrice, no nie wiem, to jest tak zwana cesarzowa, wszystkim znana w internetach. Także ten zapach zdecydowanie mm, przepiękny, bardzo lekki, kwiatowy, rześki, owocowy, e, idealny na wiosnę i na lato, nie zapychający, nie zamulający. Wiecie, jednak jeżeli ktoś e, lubi perfumy, lubuje się bardzo, bo, e, bo nie każdy lubi, niektórym jest obojętnie, mają jeden flakon i, i cały czas ich używają, cały rok. No to jeżeli ktoś się lubuje, to mam być może tak jak ja właśnie, że lubi perfumy e, rozgraniczać zapachy jakby porami roku, e, czasami porami dnia. E, chodzi mi o to, że na przykład rano coś świeżego, wieczorem mm, coś cięższego. E, ja tak mam. Dodatkowo bardzo lubię, e, gdy zapachy właśnie pasują do pory roku, do tego, co jest na zewnątrz. Także um, dla mnie wiosna to zdecydowanie te perfumy, już niedługo do nich wracam. Także naprawdę używałam ich namiętnie, zużycie jest niewielkie, są przepiękne, serdecznie Wam polecam i nie są e, jakoś bardzo drogie, ale są naprawdę hitowe. I kolejnymi perfumami, które otrzymałam jakoś w połowie roku, to było chyba na Dzień Matki? Chyba tak. Ale to nie tak, że ich nie znałam, bo ja już znałam je od Agnieszki. To są perfumy Olimpia, Paco Rabanne i powiem Wam, że te perfumy, jak widzicie, też no, są dosyć zużyte mocno. Używałam je tak naprawdę e, późnym latem lub na jakąś okazję lat, letnią nawet, e, ale głównie jesień, zima to był ten zapach właśnie maltretowany przeze mnie. I one są już słodkie, otulające, bardzo ciepłe, e, przez niektórych oceniane być może jako takie ciężkie, natomiast ja uważam, że a, nie psikłam się ni- niczym specjalnie, żeby to zrobić, że to są przepiękne, zimowo-jesienne, też wyjściowe, takie wieczorowe perfumy. Uważam, że mm, godne naprawdę sprawdzenia. Także to jest mój drugi ulubieniec. Serdecznie Wam polecam e, sprawdzić sobie. Jeżeli poszukujecie porządnych perfum, a również lubicie po-, perfumy rozdzielać jakby od pory roku, e, no to polecam sobie sprawdzić oba egzemplarze. Kolejną rzeczą, jaką tutaj mam, jedną, jedyną, e, to jest szczotka do włosów. O, jak oglądacie moje filmiki, to wiecie, że mam poważny problem z rozczesywaniem włosów od momentu tak naprawdę porodu. W ciąży te włosy są cudowne, wspaniałe, leiste, świecące, grube, wiecie, jest ich mnóstwo. Natomiast później e, zaczynają wypadać. Później się zaczyna problem z tymi włosami. Chyba każda mama mi to potwierdzi. Nie wiem, czy jest jakaś, która, e, której włosy po porodzie e, się poprawiły. Dajcie znać, <laughs> jestem ciekawa. Natomiast e, te włosy są inne. Paznokcie są inne, skóra często jest inna, zęby często są inne. Brakuje nam po prostu, wiecie, suplementów, e, minerałów, witamin po po prostu wycieńczającym okresie dla organizmu, jakim jest ciąża, bo nie ukrywajmy, e, jest to taki okres. E, I później dziecko z nas też wysysa. Jeżeli nie dosłownie, to, to też w przenośni e, kobiety są zmęczone, nie dbają o siebie tak, jak powinny. I tak wychodzi. Natomiast e, chcę Wam polecić szczotkę dla osób, które mają problem z rozczesywaniem, tak jak ja. Jest to szczotka F B Combo Medium e, Finger Brush Olivia Garden. To jest dosyć popularna marka, z tego co czytałam później. E, jeżeli chodzi o właśnie szczotki, te szczotki są, jeżeli się nie mylę, ale muszę jeszcze raz y, przeczytać, bo nie pamiętam, czy to jest włosie dzika, to, to, y, to ciemne? Chyba tak. Coś takiego, coś mi się tak kojarzy. Natomiast te szczotki są naprawdę rewelacyjne, jeżeli chodzi o włosy e, takie, które ciężko rozczesać, problematyczne włosy. Także Wam bardzo polecam tą szczotkę sobie sprawdzić. Um, chyba są różne rozmiary. Mi akurat ją kupił mąż przy okazji, więc um, Nie wiem dokładnie, ale jest świetna, świetna. I kolejną rzeczą, moi kochani, jest szczoteczka Foreo. Ja ją dostałam w zeszłym roku pod choinkę i ją używałam tak naprawdę cały rok. I co mogę o niej powiedzieć? Świetnie oczyszcza skórę, wykonując jednocześnie masaż, co uważam, że wpływa pośrednio na spłycanie się takich, wiecie, drobnych, nie, nieproblematycznych zmarszczek. Uważam, że super odżywia skórę. Właśnie ten masaż, ten masaż, który ona wytwarza. Jest świetna dlatego, że jest wodoodporna, dlatego, że ładuje się ją raz na pół roku, nie ma naprawdę z nią najmniejszego problemu. A ceny tak naprawdę, które odstraszają kobiety od zakupu tej szczoteczki, bardzo, bardzo się wahają. I powiem Wam szczerze, że ceny są przeróżne. Można ją kupić za czterysta złotych niemalże, a można ją kupić za trzysta, a można ją kupić za sto dziewięćdziesiąt na Limango na przykład. Także można upolować w dobrej cenie i serdecznie Wam polecam się zastanowić nad nią, jeżeli e, brakuje Wam lub macie uczucie niekompletnego oczyszczenia twarzy e, za pomocą jakichś tradycyjnych e, sposobów, to polecam serdecznie. Co do szczoteczki, no z szczoteczką myjemy buzię, ale używamy do tego jakiegoś żelu. I e, powiem Wam, że zawsze ja byłam La Roche-Posay bardzo wierna. Natomiast w tym roku mnie bardzo rozczarował, może kiedyś Wam o tym powiem. Zaczął mnie strasznie szczypać w oczy, czego wcześniej nie było po zużyciu wielu, wielu butelek od kilku lat. E, dlatego e, nie przyniosłam go tutaj ze sobą, chociaż go używam non-stop, że tak powiem, e, bo ten już mi się skończył, ale ten jest naprawdę świetny. Już pomijam boski zapach. Tak, ten zapach jest naprawdę rewelacyjny. To jest e, żel, japońska alga, żel detoksykujący do mycia twarzy z Joskiny i jest naprawdę, naprawdę wspaniały. Ja kupiłam sobie i wtedy jakoś Agnieszce i ona też jest bardzo e, zadowolona z tego mm, żelu i polecam Wam go bardzo serdecznie. Pieni się delikatnie, ale to jest przyjemność myć buzię tym żelem. Jeżeli chodzi o pielęgnację dalej, to wiecie, że ja bardzo lubię markę theordinary. theordinary, mm, tu mam na myśli akurat dwa produkty z tej marki. Jest to krem e, taki nawilżający oraz, oraz, moi drodzy, kwas oczywiście, czyli ten e, peeling e, tak zwany wampirzy, tak? Tak to nazywają dziewczyny na YouTubach. I te dwie rzeczy to jest naprawdę mój totalny hit. Peeling na mnie akurat, na moją cerę działa idealnie, delikatnie złuszcza, naprawdę poprawia kondycję. Robię sobie go w takich chłodnych porach, nie bardzo słonecznych, raz na tydzień. Jest naprawdę bardzo dobry. Polecam sobie poczytać i zobaczyć. A ten kremik, tu ja mam zapas jeszcze jedno na dole, jest ciężko dostępny, ale jest rewelacyjny. Cena jest naprawdę niewysoka w porównaniu do tego, co on nam daje. A daje ogromne nawilżenie, jest wspaniały naprawdę.
I uważam, że podobnie jak moja mama, która jest, no mówię, ona jest połowę starsza ode mnie, natomiast zauważyła tak samo bardzo dobry wpływ na swoją cerę, tak jak ja. Jest zupełnie inna, potrzebuje niby czego innego, natomiast e, spisał się u nas obu. Jest naprawdę bardzo uniwersalny, serdecznie Wam polecam przetestować. Nie jest drogi, natomiast jest ciężko dostępny, tak jak powiedziałam, niestety. Jeżeli ktoś, przypomnę jeszcze, zainteresowany jest czymś z tej właśnie mojej tutaj listy, to polecam po prostu pisać w komentarzach, a ja Wam wtedy dam linki i odnajdę dla Was te rzeczy. Także to tak słowem, mm, taka adnotacja. <laughs> I kolejną rzeczą jest oczywiście rzecz z mojej ulubionej marki, jednej z, z niewielu, jakiej lubię, Nacomi. Jest to maseczka Aqua Hydro Skin. Jest to koktajl e, do twarzy, trzy w jednym, nawilżający, taka maseczka nawilżająca, którą nakładamy na przykład na noc i spłukujemy rano. To jest, e, można używać tego właśnie na trzy sposoby, tak jak mówię. Jako e, maseczkę do twarzy, e, jako serum lub jako, e, lub jako co? Po prostu jako krem jakiś. Natomiast e, ja używałam właśnie w ten sposób, że nakładałam na całą noc i rano zmywałam. Naprawdę super nawilżający produkt. Jeżeli chodzi o nawilżanie, to kolejnym produktem jest żel aloesowy. Ja serdecznie Wam polecam żele aloesowe. Niekoniecznie może z tej marki, natomiast ten jest bardzo dobry. To jest marka Skin siedemdziesiąt dziewięć. Jest to Jeju Aloe <laughs> Aqua Shooting Gel. I to jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent aloesu w tym właśnie. Są różne te składy. Są żele z dziewięćdziesięciopięcioprocentowym, dziewięćdziesięciopięcioprocentową zawartością aloesu. Natomiast polecam oczywiście wybierać takie, które mają jak najwięcej tego aloesu. Przepięknie pachnie, idealnie nawilża buzię, łagodzi podrażnienia, łagodzi podrażnienia po goleniu, po opalaniu. No uważam, że jest to strasznie wielofunkcyjny produkt, także każdy znajdzie jakieś zastosowanie dla siebie. Ten żel akurat kupiłam w bardzo dobrej cenie na stronie producenta za jakieś dwadzieścia sześć złotych, cztery złote z siedemdziesięciu jest tutaj aż pół litra i naprawdę jest bardzo wydajny. Ja go używam codziennie niemalże i nie wiem, no ubyło go, teraz go trochę tak wymieszałam, ale on jest tutaj naprawdę niewiele. A, a używam go od dawna i e, używałam przez cały rok różnych żeli aloesowych. Ja zużywam tak średnio tych dwustu pięćdziesięciu mililitrowych żeli dwa, maksymalnie trzy na rok, zależy od zapotrzebowania e, latem, myślę, bo nieraz się fajnie wysmarować, jak się człowiek <laughs> trochę na słońcu spiecze. E, teraz coś do rąk. E, ja, jak wiecie, <laughs> znowu jak wiecie, bardzo kocham kremy do rąk. I teraz tutaj mam dla Was do polecenia krem z Nacomi.
Te kremy nie są może najtańsze na świecie, bo kosztują około czternaście złotych, ale zapach i to, co robią nam z naszymi rękami, to, co robią ze skórą dłoni, jest zdecydowanie warte tej ceny. Są mega nawilżające, jeszcze nas raczą, wiecie, pięknym zapachem i, i super konsystencją, która się świetnie pomału wchłania. Jest to taki typowy krem nawilżający, dosyć tłusty, natomiast jak już się wchłonie, to nie mamy takiego uczucia, że coś na tych rękach jest, że jest za dużo, wiecie, jak niektóre te zbyt tłuste kremy. Nie ma tego, um, tej, tej przesadnej tłustości na, na rękach. On jest naprawdę bardzo, bardzo, um, bardzo świetny i są różne warianty. Teraz mam taki właśnie e, Inka Itchy Oil, e, chyba to jest z różą? Z awokado akurat ten jest, tak samo, ale jest też borówkowy, który miałam wcześniej, przepiękny, genialny po prostu i kilka innych wariantów. Zachęcam zapoznać się z ofertą. Ja akurat kupuję je najczęściej na stronie Hebe. I teraz ostatnia rzecz, z tego co widzę, nie, przedostatnia, to jest coś do makijażu. Ja się maluję minimalną ilością kosmetyków. Na pewno już widzieliście filmiki, jeżeli mnie oglądacie dłuższy czas. Dwa nagrałam z makijażem i on się jakoś za bardzo, e, bardzo, bardzo nie różnił. Dlatego, że używam od dawna już Catrice H D Liquid Coverage. To jest akurat kolor zero dziesięć Light Beige i to jest podkład właśnie z taką mm, pompeczką, e, pipetką. Tak? Tak, to chyba się tak nazywa. Bo pepitka to wzór, pipetka to to. Dobra. <laughs> Więc e, taki podkład, który jest naprawdę bardzo kryjący. Nawet teraz zakrył mi mojego obdartego nocha od smarkania. Naprawdę jest świetny. Nie zostawia jakichś, e, wiecie, plam, nie zostawia, nie bryli się, nie robi się, nie wałkuje się, nie robi się taki, wiecie, tłusta powłoka na buzi. Jest naprawdę bardzo, bardzo fajny i godny wypróbowania. Długo się pod, jakoś przed nim powstrzymywałam, powiem Wam, bo używałam z Bourjois Healthy Mix, natomiast yy, jak go odkryłam, to już nie chcę chyba innego. Ten z Bourjois Healthy Mix jest bardzo dobry, jest bardzo lekki, na lato jest super, uważam. Pięknie pachnie owocami, bo on ma takie olejki tam owocowe, różne inne sprawy. Też go bardzo lubię, natomiast ten zdecydowanie jest moim hitem tego roku. Kocham go, naprawdę, jest naprawdę świetny i nie jest drogi. Też go kupuję na Hebe, często jest w promocji za dwadzieścia cztery złote, a czasami on jest nawet porównywany do krycia Estée Lauder. No nie wiem, nie miałam nigdy, mam zamiar kupić sobie, żeby przetestować na jakieś takie większe okazje. Trochę nam się w tym roku szykuje, mam nadzieję, że się odbędą, tak nawiasem mówiąc, ale yy, przekonamy się, może kiedyś zrobię taki test. Dajcie znać, czy chcecie testy kosmetyków porównawcze w moim wykonaniu, w moim niespecjalistycznym. I ostatnią rzeczą już teraz, ostatnią jest rzecz do kąpieli. E, już rok temu pokazywałam Wam zakupy właśnie podczas Vlogmasu. Tak, to było podczas Vlogmasu. E, pudło z The Body Shopu. I tak zostałam, tak wsiąknęłam kon- konkretnie w ten The Body Shop. Bardzo, bardzo polubiliśmy z Jackiem szczególnie jeden żel, szczególnie jeden zapach. Żele są wszystkie świetne, wszystkie się świetnie pienią, są wydajne, nie, naprawdę nie trzeba nie wiadomo ile nalać na gąbkę, a naprawdę są rewelacyjne, jeżeli chodzi o wydajność. Natomiast zapachy są nawet dla gustu przeróżne, zależy kto co lubi. Ja bardzo lubię zapachy takie jak na przykład arganowy olejek, jakieś tam masło shea i tego typu rzeczy. Natomiast e, zapach Satsuma, który tutaj mam, bardzo mocno mnie zaskoczył. Mm. Widzieliście i na pewno słyszeliście nieraz w moich vlogach, jak Wam mówiłam o tych żelach. One są przepiękne, pachnie nimi całe ciało, cała łazienka. I jeszcze jak się otworzy drzwi e, od łazienki, to ten zapach po kąpieli, wiecie, wydostaje się na resztę domu. To jest tak mocny, intensywny, taki przepełniony tym zapachem, takim faktycznie mandarynkowym e, aromat, że nie macie pojęcia. Nie macie pojęcia ten, kto tego nie czuł, ale to jest prze, przecudowny zapach. Serdecznie Wam mm, <laughs> polecam zobaczyć. Polecam Wam serdecznie e, spróbować te żele na promkach. Możecie kupić za dychę, słuchajcie, za dziesięć złotych. E, one kosztują normalnie dwadzieścia siedem złotych. Jeden, za dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Natomiast em, zdecydowanie to jest za dużo na taką pojemność. Ta cena jest za wysoka. Ale za dziesięć złotych, bo często są te promocje, bierzcie, bierzcie, nie pytajcie o nic, tylko jak Wam się trafi, to bierzcie. Na stronie internetowej też można zamówić. Um, I też te promocje obowiązują. Nie wiem jak teraz, ale chyba ciągle te wyprzedaże są jeszcze przed świętami były i chyba teraz wciąż są. Także serdecznie, serdecznie Wam polecam Satsumę, najpiękniejszy zapach ever. To co, kochani, to już wszystko, co chciałam Wam polecić. To są naprawdę kosmetyki testowane na mnie, często też na Agnieszce, na mojej mamie. Jeżeli chcecie y, zobaczyć, jaką ona ma twarz, A jest, mówię, sporo starsza ode mnie. E, dzięki naprawdę wielu kosmetyków, które się pokrywają, to zaglądajcie do niej na kanał, gdzieś Wam się tutaj wyświetli. E, ale naprawdę jest super laska, więc zapraszam serdecznie. I ja e, jestem bardzo ciekawa, czy coś z tych rzeczy, które pokazałam, macie, testujecie, jakie macie o nich zdanie i czy coś Was zaciekawiło, czy jesteście e, skorzy coś przetestować po moich e, opiniach. Także ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, trzymajcie się ciepło. Pa.